Cześć, witajcie z tej strony Marcinek, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Gramy sobie oczywiście w grę A Plague Tale Innocence. No i co? I będziemy sobie oczywiście kontynuowali na spokojnie. Na ostatnich odcinkach troszkę wyniki nie były za dobre, no ale tak czasami bywa. Zobaczymy co dalej. Czas kruków, piąty etap. Musimy przejść przez pole bitwy oczywiście. Nadal jesteśmy w środku akcji, można powiedzieć. Te całe pole bitwy właśnie tak się prezentuje. No a wokół pełno szczurów. A tutaj chyba najczęściej spotykamy te szczury. Jest największa plaga na tym etapie gry, przynajmniej tak mi się wydaje. A bo jak do tej pory było ich no też dużo, tylko że były takie chmary, takie plagi, dużo jedno skupisko było. A tutaj mamy, zobaczcie, bardziej tak jakby rozsiane i jest no tysiące tych pewnie tych szczurów. Tutaj doszliśmy, pchaliśmy ten wózek, nie? Tutaj jesteśmy na razie bezpieczni. No nasi chłopcy mają się dobrze. Hugo się trzyma swojej siostry Amicji. Także lecimy dalej. No mówię, jak do tej pory gra mi się świetnie. Czasami są małe potknięcia w ogóle. No uczę się tej gry. Pierwszy raz gram w ogóle w taką produkcję, więc jeszcze zdarzy mi się, że... Moment, zrobiłem łyczka kawy. Muszę jeszcze sobie trochę popić. No zdarza mi się, że tutaj troszkę mi się myli jeszcze te posługiwanie procą, myli mi się kontrol z prawym przyciskiem, bo w przypadku na przykład kiedy musimy tutaj zawalczyć z inkwizycją, no to wtedy wykorzystujemy ten prawy przycisk myszy, a mi się tutaj czasami to myli. No ale będę się starał, żeby jak najmniej właśnie tych zgonów było oczywiście. No i zobaczymy co dalej. No musimy tutaj przejść, no wyjść w końcu z tego pola bitwy, także zobaczmy. Rozejrzyjmy się. Tutaj nam się coś tam pali. To w oddali, jak byliśmy jeszcze troszkę daleko, coś wydobywały się jakieś odgłosy, nie? Takie efekty, bo to się ogólnie zawalało, nie? To było chyba w pionie czy coś takiego i to się troszkę... Nie wiem co to jest w ogóle. Dobra, ale może się dowiemy, bo jak podejdziemy tam bliżej, mam nadzieję, że to się na nas nie zawali. No dobra, weźmy sobie ten kamień, słuchajcie. Tutaj coś czuję, że A, tutaj mamy jakiegoś wroga, zobaczcie. Dobra, skorzystamy, że teraz on... To będzie chyba jeden z łatwiejszych sposobów, jeśli chodzi o tutaj no, taką interakcję z wrogiem, bo podejdę troszkę jeszcze i strzelę za pomocą naszego ignifierka. Dobrze wymawiam? Dobrze, ignifier, tak? Ignifer, no, igniferka. No i spróbuję tutaj spowodować, żeby tutaj, słuchajcie, szczury się rzuciły na niego. Dobra. Tylko że czekajcie. Ja go, inkwizytora, <laughs> zabiłem, tylko że tutaj za pomocą szczurów.
There, on the tower.
Tylko co dalej?
Those are bodies, aren't they?
Yes. Bodies.
Aha, tutaj musimy chyba coś zrobić. Widzicie, skała już nie mogę tutaj nosić, niby powiększyliśmy tą kieszeń, nie? Ale tutaj nie mogę więcej nieść. No dobra, spróbuję jakoś tam walnąć. Że muszę użyć kamienia pewnie, dobra. Coś tam się... Aha, bo tam są te ciała, no właśnie, teraz zauważyłem. Myślałem, że gdzieś wiszą, tak jak na ostatnich odcinkach. Te szczury powinny się rzucić. Dobra, coś tu jeszcze musimy wykombinować pewnie, kurde. Ale to było ryzykowne, słuchajcie. Dobra, na spokojnie. Co ja tu muszę... A, tu mam ogólnie ten jakieś patyki. Właśnie patrzyłem na tą pochodnię, mówię, ale... Chyba musimy wrócić w te miejsce. Dobra, zapalmy to. Żeby wziąć patyki, trzeba chyba zapalić. Dobra. Sznurek. O, dawno nie miałem sznurka. No dobra, i teraz podejdźmy jak najbliżej to możliwe i przedostajmy się właśnie w okolice tych ciał. No bo raczej innego sposobu nie ma tutaj, słuchajcie. Dobra, Lukas, fajnie, że tutaj Lukas tak fajnie się na nas kładzie. Opiera rękę na plecach Amicji. No dobra, na razie jesteśmy bezpieczni. Pytanie, co dalej, nie? Bo tutaj patyk się wypali. Tutaj nic raczej nie zrobimy. Myślałem, że tutaj będzie jakieś to bardziej, no te ciała po prostu posłużyły, że zrobił nam się taki ognisty punkt kontrolny, nie? Bezpieczny dzięki temu. No dobra, idźmy sobie dalej. Tutaj nie będę się tam pakował, te szczury.
Patyk sobie weźmie jak najbardziej. Na razie nie będę podpalał, bo nie ma takiej potrzeby.
I'll help you up.
I can't.
O kurczę.
Amicia,
Znowu pojawiły się
I don't feel well.
What's the matter?
te symptomy tej choroby, nie?
The macula, he's afraid. We have to get out of here. Hugo. Hugo.
Pomyśl o żabach.
Frogs. Remember how they jumped? You were chasing them. Come on, let's go and see some more.
Yes, we have to get out of here, Amicia.
We will. This place can't go on forever, right?
No dobra, jakoś go przekonaliśmy, nie? Tak lubi te żaby, ale widzicie, w obliczu tej choroby, kiedy te symptomy się pojawiają, no to nie za bardzo go to pocieszyło, nie? Ale wziął się, no i w końcu powiedział, no tak, chodźmy, nie?
I can't follow you, Amicia.
Jakoś zacisnął zęby i przetrwał chłopaczek. No dobra, widzimy, ale pięknie jest to pokazane. No tutaj jest takie jakby nawiązanie, trochę mi to przypomina grę o Tron. A Armia Nocnego Króla, żeby tylko tutaj... Brakuje mi tylko tego, żeby oni tutaj jeszcze powstali, nie? Zmartwychwstali, czy jak to nazwać. No dobra, idźmy sobie dalej. Tutaj widzimy wrogów. Przerzucają te ciała, robią porządek, jak widać. No dobra.
There's an awful lot of them. But we don't have a choice.
I know there's not enough of us, and I definitely know we'd all like to get far, far away from these
Żadnych szczurów. No musimy chyba jakoś przemknąć umiejętnie. Nie mam jeszcze pomysłu, no ale zobaczmy.
lives for England.
Jeszcze jesteśmy za daleko.
What if it were you? You'd want a decent burial, wouldn't you?
Nie chciałbym tutaj zawalić.
Wouldn't you? Come on then! Guyenne is ours!
Dobra, ale przemknijmy sobie tutaj. A nie będziemy się ładować potrzebnie w kłopoty. No i słuchajcie, teraz możemy sobie tutaj oczyścić tę drogę. O nie, nie, nie. Kamień i tak.
What was that noise?
Dobra, szybko, szybko lećmy. Bo on nas nie zauważył, no bo będzie po mnie wtedy, nie? Amicia tutaj z zaskoczenia może walczyć, używać broni, ale bezpośrednia walka tutaj nie jest dla niej dobra.
No one there.
Dobra, czekajcie, trochę mi zlagowało nawet. Ja tutaj postaram się coś zabrać.
Amicia, I'm very tired.
Co to jest?
Look, there are trees again.
I think we're getting to the end.
Hugo tutaj nas informuje, że jest zmęczony, a Lukas coś troszeczkę osłabł, <laughs> nic nie mówi.
Finally.
Może fizycznie jest nadal tutaj, jest skupiony, ale tak jakoś zamilkł na mnie. Dobra, ja się napiję kawki szybko. No i spróbujemy tutaj to przeskoczyć właśnie przez ten mur.
Go on. Slowly. Yes.
Także no, powinno być dobrze. Dobra. Ja się tak nie spieszę, bo tutaj naprawdę nie ma co się spieszyć. Ja wolę powoli. I teraz naprawdę już powiem wam szczerze, że chcę uniknąć, wiecie, no wszystko może się zdarzyć, ale jeśli chodzi o te takie właściwie rzeczy, które się pojawiły niedawno, czyli mam na myśli walka z inkwizycją właśnie w taki sposób, że już używamy tej procy, no to tutaj jak to pierwszy raz się pojawiało, to jeszcze nie byłem obeznany, może mogłem się domyślić, ale jakoś taki ten, a teraz już chcę, już myślę o tym, no myślę, co robię, nie? I żeby tutaj te manualne takie zadania, głównie chodzi mi o szybki czas reakcji, jeżeli coś tam uderzamy w coś, coś opada, tak jak mieliśmy w przypadku tej wieży, opada i wróg i mamy tam kilka sekund na reakcję, to no chcę tutaj dlatego tak fajnie obserwuję i gram, żeby no staram się właśnie, żeby już nie było takich pomyłek, nie? Żeby to zrobić za pierwszym razem, no to dlatego patrzę tutaj, rozglądam się, bo może z krzaków wyleci nagle inkwizycja i będę miał mało czasu, żeby tutaj jeszcze przed zobaczeniem nas będzie trzeba
You alone?
Watch out.
kogoś zlikwidować, nie?
So, that's my sister.
Jak najszybciej.
Now let us go.
To moja siostra, puśćcie.
I swear!
No chance.
A tutaj mamy
Where I come from, we execute looters on the spot.
What do we do? Too risky. This way.
zbyt niebezpieczne tędy. Nie wiem, czy tam przemknę, ale powinno być dobrze.
Hey, what about them? You're just gonna let them go?
What? Hey!
O kurde. <laughs>
Soldiers, there's trouble over here.
Let's get out of here.
We're following them!
There! They're running away!
Hugo!
O cholerka. Hugo, nie!
Run!
No nie gadajcie, że
Amicia!
Hugo dostanie się w ręce wroga. O, Amicję też ogłuszyli. No tego się nie spodziewałem, że tutaj...
Hey, wakey, wakey.
Że tutaj tak to się stanie.
Better eat something. You're lucky, you know. Your everyday corpse robber usually gets a sword in the belly, no questions asked. But me, I've got an eye for that fancy jewellery. And you're lucky I like gold better than blood, Lady de Rune.
Where is my brother?
Oh, shut up! The better you look, the higher the ransom.
Im lepiej wyglądasz, tym lepszy okup.
It's a bit too much already.
No ładnie.
The ransom. Who's paying it?
Oh, you'll see soon enough. You're not in your shadow anymore, so cork it, all right?
Mangy.
No także trafiliśmy tutaj do jakiegoś obozowiska kierowanego przez Inkwizycję, jak widać. O, ale tutaj ktoś... To jest jedna z tych... To jest dziewczyna? Tak. Co zostały tam napadnięte, nie? Przed porwaniem. Gdzie ten grubas tam... No... się znęcał nad nimi. Dobra, Amicia już szybko zrozumiała, że tutaj jest szansa, żeby uciec. No zobaczymy, co to za dziewczyny.
Who are you? Melly. The other one's Arthur.
Meli.
This is all your fault. Where is my brother? Hey, keep your voice down.
W ciszej.
Those dogs took my sling. You don't need it.
Wyposażenia nie... Aha, z procy, a nie ekwipunku. Nie mamy nic. No tak też myślałem. Bo w końcu zostaliśmy pojmani, więc nic nie mamy. Cholerka.
The guard. Arthur will make him move. What? How? A distraction.
Ten drugi to Artur, aha.
He's waiting for us to tell him where and what, so keep your eyes open.
Używa zwrócenia uwagi o następnym odcinku dla Artura, aby na krótko odciągnąć żołnierzy. Aha, wyszukaj możliwe odwrócenia uwagi, czekajcie, muszę tutaj pomyśleć, żeby nie spieprzyć tego. Dla Artura i mieli, aby na krótko odciągnąć żołnierzy. To tu może coś
The drugs, not very well placed.
dzbany w niezbyt dobrym miejscu. My musimy tam przemknąć, no to może tutaj coś
These bottles? No, he'll just block us.
zablokuje. Aha, to tutaj miałem.
The cart, that'll do the trick. Get ready. For what? To follow me.
<laughs> Wszystko zrobiłem, a...
So he's your brother.
Nice, eh?
O kurde.
Dobra, ja mam też iść? Też chyba nie.
We got an idea how many deaths were on our side?
Hard to say. Thousands for sure. But the rats make counting.
Ale nie wiem, jak to się stało z tym wozem.
Hugo is alone with those butchers. They won't hurt him. You don't understand. If he's afraid, you have to be patient.
Where the hell are these bloody rats coming from? Is it a Valois trick or something?
We have to clear the way.
No. Rats have decimated Valois villages. Thousands of deaths have been reported from rats.
Aha, czyli tutaj będziemy mieli tutaj takie sposoby odwrócenia uwagi, ale ciekawy jestem, jak to się uruchamia, bo ja tam nie zauważyłem za bardzo.
Take it is. This is just the beginning.
There's no room for a war in this. King Edward must order a retreat.
Nacisnę tam.
Do you see that? That won't make enough noise.
No bo to Artur gdzieś tam strzela chyba, czy coś robi.
The barrel with the spears. Well done. Get ready to go.
Aha, tam jest właśnie ten Artur.
Let's go.
No tak, czyli on rzucił właśnie z góry, nie? A też tam
Watch out for the bottles.
braci są upici.
Did you hear that? I'll check it out. And watch out for those bloody rats.
O kurde. Dawaj, dawaj, bo on nas prawie zauważył.
No, nothing at all.
Oni chyba są pijani, bo tam widziałem jakieś butelki.
Be careful.
Dobra, inkwizycja.
They lurking away between barrels. Those two over there with their bows rattling non-stop.
They're training on a dead body.
Gonna drive me bonkers.
Yes, that's war for you.
That's how you teach a Valois lesson.
Is it true you killed two French knights yesterday?
Stay down, all right?
Yeah, but it was easy. Those arseholes charge in without thinking, looking to make martyrs of themselves.
Heroes and their armor shining in the sun. Just have to find the weak point and BAM!
Let's go.
Easy target.
Dobra, idziemy. Czyli ten Artur już na początku, no tam było napisane, że on odciągnie uwagę, ale jakoś tak nie widziałem, jak on to zrobił, nie?
Be careful.
Za pierwszym razem, gdy był ten wóz do wybrania.
It was a hell of a fucking victory, I'm telling you. Guyenne belongs to England again, for sure.
Is it enough? Oh yeah. Take a look out there and you'll see that Guyenne belongs to the fucking rats.
All you need is a torch to get rid of him.
A gdzie ona jest?
Bye-bye, rats.
Dobra, tutaj. Może ten gar?
Hundreds of them coming out
Bierzmy.
Look, the bot.
devil.
Yeah, well spotted.
They can't. It's good night.
They are making this up.
Dare you? Oh, hey,
Now,
I'm leaving.
O,
left.
just be careful.
teraz mi się udało.
We need you alive.
To było dobre, nie? Żeby ten dzban, tak myślałem, że on tam się że on wybuchnie i coś się z nim stanie. Dobra, idziemy.
All right, got it.
What sort of prisoner is worth such a high ransom?
Valois, son and daughter of the knight Robert de Rune.
Tutaj mamy jakieś rzeczy do zebrania.
Knight of a tree, more like. His fighting skills from the time of the war are But he's no longer in the service of King Philip.
It is rather odd to be so interested in the children.
Dobra, i co teraz?
Why don't you go ask the sister some questions? She must be awake.
I zadać siostrze... O kurde.
Don't worry. It was bound to happen.
Bo wiadomo, że do tego dojdzie. On teraz będzie szedł do niej, do tej klatki, a Amicji już nie ma, nie? I mamy tutaj mało czasu, bo jak się zorientują, że uciekliśmy, to wtedy będą nas szukać, no i będzie nieciekawie, nie?
This.
Dobra, tu mamy jakąś spiżarkę.
At all. What are you doing? This is not the time. I'm making your rescue profitable.
Nie jest dobry moment. Kurde.
That's what I'm doing. What about this chest? I saw powder, probably for alchemy.
Alchemii, proszek.
Useless. I can use it if you want me to open it. Just say.
Niebezpieczeństwo tutaj jest za rogiem, a ona sobie tutaj przeszukuje spiżarkę. Może otworzyć wytrychem przedmioty oznaczone kłódką, a w warcie czegoś naciśnij Q. Aha. No dobra, ale teraz czekajcie. Aha, bo tu jest ta skrzynia, nie?
Would you, please?
Także może tutaj coś znajdziemy. Może tu są te rzeczy właśnie Amicji, nie? Może oni tutaj schowali tą naszą procę i tak dalej.
There you go. Enjoy. Well done. Come on, I'm coming.
Nie, no tu mamy jakieś składniki tylko. Dobra, idziemy dalej. Ale czekajcie, ja tędy nie przejdę.
This way. Come on.
Tędy szybko. Czemu ja nie mogę przejść tamtędy? <laughs> Czekajcie, coś jest nie tak. Tędy szybko. No nie mogę tu przejść, cholera. Nie wiem, o co tu chodzi. Dlaczego tak nie mogę zrobić? Może coś tu trzeba zebrać, no nie wiem. Coś jest. O, teraz. Teraz się udało. Dobra, idziemy.
Silence.
Dziwne trochę.
Not that way. There are loads of them.
Dobra, oni są tutaj ogłuszeni, a czy jeden je, ten chyba jest pijany. Ten też jest nieprzytomny.
We're running out of bread and wine.
Dobra, jakoś powinno się udać.
Yeah, it's the same story each time we come back.
<sighs> You're crazy. What?
Half of the reserves.
We got through, didn't we? Just.
Dobra, tutaj mam jakiś tartak chyba, nie? Zobaczcie. Jestem ciekaw, czy oni za chwilę...
Nice little ransom has been paid for your release.
My brother. Looks like it. Quickly.
They're coming to get you. Soon you'll be far away from here.
Amicia!
Hugo jest, widzimy, w klatce.
The bastards, the bastards.
Think we're going to keep her with us, right, guys?
Come down.
No, no, please don't!
Hey!
Just be thankful you're still alive.
The girl! The girl!
Not everyone makes it around here. Huh? What do you mean, the girl?
A ciekawe, co z Lukasem, nie? Się stało.
Come on, spit it out.
The girl's escaped! Her cage is open.
Dziewczynka uciekła, jej klatka jest otwarta.
Everyone's looking for her.
Shit!
Tak myślałem, że zaraz będzie alarm.
Spread out! Watch the doors and stay in your toes. A cage doesn't just open like that.
O kurde, i co teraz?
Might be the Valois doing.
<laughs> Już wiedzą, że uciekliśmy, więc będą bardziej, bardziej czujni.
Now's the time.
Uwolnij Hugo. No dobra, aha, oni się teraz przejęli tym, że my uciekliśmy. Nie wiedzą, że tu jesteśmy, szukają Amicji i teraz mamy okazję uwolnić Hugo.
Hugo, I'm here.
Amicia!
Are you all right? Are you hurt?
No, get me out, please.
We have to get that cage down. It's all right, Hugo.
Musimy spuścić.
Listen, my sling. Did they have it when they locked you up?
Yes, they put it in the trunk, there.
Right.
Dobra, musimy tutaj, poprosimy pewnie tą Melis, czy jak ona się nazywa, żeby otworzyła tutaj, powinna być proca.
Over to you now.
Tak przynajmniej twierdzi Hugo i będziemy mogli zrzucić tę klatkę. Czy mi się tutaj uda, zanim wrogowie nadciągną, zanim wrócą w te miejsce? No, nie wiem.
Finally. Now, Hugo, I need to get the cage down.
Dobra, Amicia znalazła swoje rzeczy. Nie, nie, nie. Czekajcie. Znowu mi się tutaj... No dobrze, dobrze było, dobra. Okej.
I might be able to. Fortunately, they are busy.
Na szczęście są zajęci. Dobra.
Melly, the lock.
Meli, użyj tutaj swoich zdolności, żeby uratować Hugo. A ciekaw jestem, gdzie jest Lukas. Może uciekł, nie? Bo on był tam
They said someone was going to take me.
It's all right, Hugo. We're going to get out of here.
przed Amicją.
Amicia, they said they were going to take me away, and I wouldn't see you again.
Oh. Well, no, that's not true.
<laughs>
I'm here.
We're staying together, right?
Of course. And we're going to go with Melly.
Dobra, musimy gdzieś wejść, zejść na ubocze.
She's here to help us.
No na razie nie mam kontroli nad postacią.
She's the sling. And she's sorry she turned us in earlier. Aren't you, Melly? Yeah. I'm a bad girl. Happy now? Can we go? Take my hand, Hugo. Let's get going.
Yes.
There's a way out at the far end of the camp. If you really know how to use that sling, you'd better go fast.
Na drugim końcu obozu jest wyjście.
Uh-huh.
Wybrakowany towar. Opuść obóz. Dobra. Idziemy tutaj za Melis. Ona jest specjalistką od skradania się chyba. Ale coś czuję, że tutaj będę musiał sam wykombinować. Jakiś żołnierz się tutaj odzywa, także będę kończył ten odcineczek. No, mieliśmy tutaj Trochę się nie spodziewałem taką, a czyli wiedziałem, że gdzieś tam będzie, gdzieś oglądałem takie recenzje, że gdzieś tam pojawi się takie porwanie, ale nie wiedziałem, że będzie tak wyglądać, że będziemy tutaj tak fajnie mogli się wydostawać. No jeszcze się nie wydostaliśmy. Słuchajcie. Poznaliśmy jakąś parę tutaj duchów, że tak powiem, mistrzów od skradanek. Zobaczymy, kim w ogóle oni są, później pewnie się wyjaśni. No tutaj Artur też, ten jej, nie wiem, chłopak, kolega, tutaj nam pomagał w odwracaniu uwagi. Musieliśmy go tylko poinstruować. Fajny odcinek mi się wydaje, także no najważniejsze, że Hugo jest znowu z nami, nie wiadomo co jeszcze z Lukasem, no ale pewnie się wszystko wyjaśni, także zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, no i cześć!